Cześć, witam Was. Mamy poniedziałek, ósmy dzień lipca, godzina siedemnasta trzydzieści dziewięć w tym momencie. dwadzieścia cztery stopni. Jak widzicie, nie jestem w najlepszej kondycji, ale życzę Wam, sobie i dla YouTube życzę smacznego. Jak widzicie, choroba mnie dopadła. Dopiero to jest, jem pierwszy posiłek dzisiaj. I mam na tyle siły, żeby cokolwiek mówić do kamery, więc stwierdziłem, że nagram. Myślałem, czy po prostu nie odpuścić dzisiaj, ale daily musi być, że tak powiem. I pozwólcie, że ja dzisiaj głównie będę się skupiał na jedzeniu. Ech. Bo boję się, że jak dłużej tak będę siedział, to będę musiał zaraz iść do toalety. Możecie, możecie się spytać, co mi jest. No, tak krótko mówiąc, jelitówka mnie dopadła. Już wczoraj też e, pod koniec dnia już tak zauważyłem, że coś jest na, na rzeczy. I też e, mam po, e, ból głowy ogólnie mam też przez to, pewnie przez to, że dużo wody z siebie straciłem po tych wizytach w toalecie. Teraz już jest na tyle dobrze, że mogę chociaż leżąc, no, leżąc bokiem spać. Bo no jak leżałem bokiem, to zazwyczaj trzy sekundy i od razu musiałem iść do toalety. A teraz przynajmniej już mogę to robić. Nie wiem, czy, czy, czy to dlatego, że już po prostu nie miałem czym się wypróżniać. Staram się pić dużo wody dzisiaj, jeszcze więcej, ale mm, ciężko mi to idzie. Jeszcze elektrolity, jakieś tam stopnie wypiłem. No i oczywiście tabletki, które mam przypisane od lekarza. Głównie właśnie na jelita i, i po prostu ibuprofen. Ból głowy.
Ciężko mi, ciężko mi to idzie dzisiaj. Ogólnie pozwólcie, że ten materiał po prostu wypuszczę taki, jaki jest. Nie będę go montował. Po prostu nie mam siły siedzieć przy komputerze, czy ogólnie przy laptopie i jeszcze montować dodatkowe. Więc... Ale nie wiem, nie wiem czym... Czy, czy uda mi się to zjeść w ogóle. Ale muszę zjeść. Muszę zjeść, nie dlatego, że to jest owsianka, którą sobie wyznaczyłem, ale że muszę mieć cokolwiek w żołądku. Ogólnie to jest moja pierwsza choroba w tym roku tak naprawdę. Taka poważniejsza mi chodzi. Że wykluczyło mnie w ogóle z innych działalności, jakie miałem do zrobienia. Oczywiście siłownia odpuszczamy. Miałem iść też do sklepu pokupić kalafior mrożony i makaron. Bo właśnie chciałem przygotować dzisiaj te posiłki na pięć dni, ale ja cię nie pójdę dzisiaj. I tak bym nie miał siły stać w kuchni. Więc nie wiem, może jutro, jeżeli będę się dobrze czuł. Może pomyślę, pogadam o czymś. Ogólnie wróciłem wczoraj z wyjazdu. I było fajnie, tylko właśnie chyba wczoraj, kiedy nagrywałem, yy, nagrywałem filmik, przywiało, bo wtedy zaczęło wiać mocno. Może nie bezpośrednio na nagrywaniu, ale jak montowałem, bo w tym samym miejscu montowałem i chyba wtedy mnie przywiało.
I co? I... No i tego, tego wszystkiego jedzenia, co tam było, coś musiało mnie na tyle uszkodzić, że jest, jestem w takim stanie, jaki jestem. A tam dużo jadłem, więc po prostu jelita nie wyrobiły i żołądek też. Uff. Sekcji komentarzy też nie będzie w tym, bo nawet nie mam laptopa, żeby tutaj sobie ten przeczytać te komentarze. Niestety, ale postaram się je nadrobić. Czyli w jakimś przyszłym filmiku, gdzie będę miał więcej czasu i więcej energii, postaram się właśnie przeczytać też te komentarze, jeżeli uznam, że będą pasować do treści, którą będę mówił. Jeszcze coś tam zjem. Jeżeli ktoś dotarł do tego momentu, to szacun ogólnie. Raczej wątpię, że ktoś dotarł do tego momentu, bo no nie mam żadnej treści, którą chciałbym przekazać. No ale jeżeli ktoś dotarł, to dajcie w komentarzu, w komentarzu hashtag choroba. Hashtag choroba. No i ogólnie będziecie kozakami. Pierwszy raz jem z samymi wiśniami. I coś nie pasuje mi ten smak. Miał, mam jeszcze inne owoce mrożone, ale są w zamkniętym opakowaniu i nie chciałem się już sięgać gdzieś tam głębiej w zamrażalce, żeby ten, więc stwierdziłem, że wezmę te same wiśnie i zobaczę, jak to będzie, ale nigdy więcej. Hmm. Już końcówka. Hmm. Tabletki jeszcze, suplementy. Hmm.
Uff. Oby jutro było lepiej i akurat choroba mnie musiała dopaść, kiedy miałem urlop. Hmm. Dobra, udało się. Ciężko, ale się udało. Okej, sorry, że ten, że ta treść, że to wideo wyglądało, jak wyglądało i że no, ogólnie mogło być lepiej, ale ja życzę wam miłego dnia.